Cześć!
Already there.
Dzisiaj pokażę Wam, jak zabić Zileanem Dragona na pierwszym poziomie. Teraz czekamy cierpliwie, aż się zrespi.
The way is always the same. Already there. Make haste.
Kurwa, nie działa.
Co? Poradniki w internecie nie działają? Ha, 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 ha. Chłe, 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 chłe. Czas to zmienić i obejrzeć coś pożytecznego. Zobacz, patrzyłeś kiedyś takie coś? Patrzałeś na takie? Czy rozpatrzasz wszystkie możliwości? Ewidentnie nie, bo nie widziałeś jeszcze tego. Jakbyś widział, to umiałbyś farmić, a nie te twoje czterdzieści C S w osiemdziesiątej minucie. Babcia mówi, że kawaler jeszcze nie znalazł kobiety? No to jak chcesz ją znaleźć, skoro nie umiesz farmić? Mój kanał rozwiąże wszystkie twoje problemy. Zresztą weź w ogóle, co ty robisz? Nie wiesz, że mamy grupę dla graczy, gdzie wszyscy się szanują i nie ma atencjuszy? Możesz także się tam bez obaw podzielić własnym rysunkiem? Nie rozumiem takiego zachowania. Ogarnij się. Także idź i oglądaj te materiały, bo jeszcze nie jest za późno, abyś się nauczył, że to nie liga jest zła, to ludzie są źli. To ludzie ludziom wyrządzili ten los. Dlaczego tak musiało być? Dlaczego człowiek człowieka rakiem obrzuca? Dlaczego?